Zawody jeździeckie four Foulee wracają po dwóch latach. Od czwartku do niedzieli na Hipodromie Wola zobaczymy rywalizację w imprezie C H I, a nie jak w poprzednich edycjach C S I. Zmiana jednej litery to nie drobna korekta, a w rzeczywistości dużo więcej.
Nazwy, skróty zawodów jeździeckich pochodzą z francuskiego, bo, bo ten język był na początku oficjalnym językiem Światowej Federacji Jeździeckiej. To H oznacza hippico, a to oznacza, że już nie tylko jedna konkurencja jeździecka, bo do tej pory to były tylko skoki, ale również wprowadzamy drugą konkurencję jeździecką w wydaniu międzynarodowym, to są zaprzęgi i to w bardzo ciekawym wydaniu, tym najbardziej prestiżowym zaprzęgów czterokonnych.
Zawody jeździeckie w skokach przez przeszkody będą miały rangę czterech gwiazdek, do czego kibice w Poznaniu zdążyli się już przyzwyczaić. Inaczej w przypadku czterokonnych zaprzęgów. Tutaj jeźdźców czeka niższy poziom, dwie gwiazdki.
Jeżeli chodzi o skalę trudności, ona nie będzie wysoka. Nie możemy w pierwszym roku organizacji imprezy zaczynać od, w cudzysłowie mówiąc, wymyślania i utrudniania. My sami jako organizatorzy musimy poznać yy, obiekt, podłoże.
Plan zawodów od czwartku do niedzieli będzie naszpikowany atrakcjami. Najważniejsze konkursy to piątkowy Big Tour, sobotni memoriał Macieja Frankiewicza i niedzielne Grand Prix. Wszystkie zaliczane do światowego rankingu, a to przyciąga klasowych jeźdźców.
Jest kilku zawodników z pierwszej setki światowego rankingu, wiele znanych nazwisk, jak chociażby Laura Rennick z Wielkiej Brytanii, dob-, dobrzy Irlandczycy, Irlandczycy, bardzo dobrzy Belgowie, bo jest Wim Weymeyer, który tutaj wygrał w dwa tysiące szesnastym, jest no, legenda jakby światowego jeździectwa Dirk Debersman. Jeśli chodzi o Niemców, to mamy doskonale znanego polskiej publiczności Feliksa Hassmana.
Skoki przez przeszkody to efektowna dyscyplina sportu, w której współpraca zawodnika z koniem ma kluczowe znaczenie. Im trudniejszy konkurs, tym bardziej wymagający parkur, na którym rywalizują poszczególne pary.
W skokach nie tylko chodzi o wysokość przeszkód, ale i ich jeszcze większym wyzwaniem jest ich kombinacja, układ. Czyli tutaj trzeba pojechać odrobinkę szybciej, tam odrobinkę wolniej, bo ta odrobinka powoduje <laughs> błędy. I ten jeździec, konie wszystkie skaczą, bo to są konie predestynowane, wytrenowane. Natomiast tutaj decyduje psychika zawodnika.
Rok temu zawody four Foulee na Woli się nie odbyły. Przeszkodziła pandemia. W tym roku ma być inaczej, mimo że koronawirus to nie jedyny wirus, z jakim organizatorzy muszą się zmagać. Chodzi o wirus z grupy E H V, bardzo niebezpieczny, ale nie dla ludzi, a dla koni.
Tak się zdarzyło nieszczęśliwie, że w marcu wybuchł na terenie dużych zawodów w Hiszpanii i troszkę się rozniósł na konie sportowe. Szybko została podjęta interwencja przez Światową Federację Jeździecką, zostaliśmy zatrzymani na półtora miesiąca, ale to przyniosło skutki. W tej chwili już jest jakby troszeczkę problem za nami, ale no lepiej dmuchać na zimne i obostrzenia pozostałe, które nas obowiązują.
Obostrzenia obowiązywać będą również kibiców, to w związku z koronawirusem. Trybuna będzie mogła się wypełnić jedynie w pięćdziesięciu procentach. Poza tym widzowie będą mogli zajmować pozostałe miejsca, liczne na hipodromie Wola. Oczywiście z zachowaniem odpowiedniego dystansu społecznego.